Cześć, z tej strony Rafał. Jeżeli już Wam pokazywałem, jak sadziłem pomidory, więc wypadałoby z mojej strony zademonstrować też, jak one sobie rosną. Po tym ponad miesiącu, jak Wam prezentowałem ich wysadzenie. Natura, jak widać, nadrabia zaległości, nadrabia zimną wiosnę, nadrabia złe warunki atmosferyczne, nadrabia opóźnienia. Na upały, które były, cały tunel był wapnowany od góry do dołu. Aktualnie nasze wapienko zostało zmyte przez deszcz i na tym polega to całe zabezpieczenie przed skwarem. Jak widać, nasze pomidorki, jak Wam tłumaczyłem na poprzednim filmie, mają grona pozawiązane wysoko, co daje nam duży przewiew. Na chwilę obecną nie ma żadnych oznak chorób. Wyglądają zdrowo. Na odmianach malinowych, no to są tutaj akurat w większości odmiany malinowe. Honey Mon. Honey Mon będzie troszkę dalej, ale Esmira na razie nie ma żadnych oznak chorób. Standardowo są gdzieniegdzie listki poskręcane po upałach. Jakie zabiegi do tej pory tutaj wykonałem? Jeśli chodzi o zabiegi takie jak podwiązywania, to już teraz starałem się wcześniej trochę tłumaczyć, ale już na najwyższych krzakach rozpoczynam tak zwane ogławianie, zakończanie na odpowiedniej wysokości naszego pomidorka.
Nasz pomidorek zakończymy na, policzmy razem, pierwsze grono, drugie grono, trzecie grono, czwarte grono, 5 gron. 5 gron powinno nam w zupełności wystarczyć. Będziemy zbierać plony do września, do drugiej połowy września. No chyba że tak chłodno będzie jak teraz, to się okaże. Tutaj, z tego co widzę, jest to odmiana Red Pear sakiewkowy. Takie grona piękne powiązane. Tutaj już się takie bialutkie niektóre robią owocki. No drobniejsze, można było ograniczyć liczbę owoców na gronie, ale po prostu niektóre rzeczy się pominęło. Nie zawsze wychodzi tak, jak jest to pisane w teorii. O, dla przykładu. Mamy dwie odmiany. Tutaj mi jeden pomidor wypadł i w tym miejscu druga odmiana pomidorka wypadła. Tutaj jest posadzony Betalux. No widzimy, on już rośnie na wysokość 80 cm. A tutaj jest po prostu odmiana beta. Jaka jest ogromna różnica w sile wzrostu. Tutaj mamy betę, a tutaj mamy Betaluxa. Jeśli chodzi o wigor i o wzrost, to są całkowicie dwie różne rośliny. Sakiewkowo. Czym tutaj zabezpieczałem? Na chwilę obecną był zastosowany oprysk z miedzianu. Kiedy pryskałem te pomidorki, starałem się je zabezpieczyć jak najbardziej od spodu. Lancą, którą pryskałem, starałem się bardziej w tą stronę zraszać je. Bo jeśli chodzi o zarodniki grzybów, to one się zbierają na wierzchni, na spodzie liścia, jak na górze. U góry to tak, od góry wiadomo, też jest zabezpieczony. Dodatkowo poszła tutaj odżywka.
Na bazie, no to znaczy mogę w sumie nazwę powiem, wapnowit zastosowałem w proporcji chyba 30 ml na 10 litrów wody. Mamy 27 czerwca. No, na odmianie Ekstazis zawiązane pierwsze owoce. Więc w tym tygodniu będę tym szczęśliwcem, że skosztuję pierwszych pomidorków ze swojego ogródka. Ale pięknie wygląda. Spójrzcie sobie sami. Na razie to tyle. Pozdrawiam. Jeśli będziecie ciekawi, jak one będą dalej tutaj rosły, dajcie znać w komentarzu. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.